Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Krótkich Faktów. Zapraszam Was także gorąco do subskrybowania kanału, jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi filmikami. Dzisiaj zapraszam Was na garść kilku przydatnych czy praktycznych wskazówek na temat samochodów. Dajcie proszę znać w komentarzu po obejrzeniu tego filmiku, czy znaliście te informacje i czy te wskazówki są bądź będą dla Was pomocne. No to przejdźmy teraz do auta.
Pierwsza wskazówka jest o tym, jak sprawdzić, po której stronie samochodu mamy wlew paliwa bez potrzeby wysiadania z niego. Przydaje się to szczególnie, gdy jedziemy na stację benzynową, np. czyimś samochodem. Wystarczy, że na stacyjce odnajdziecie wskaźnik poziomu paliwa, jest tam symbol stacji benzynowej z małą strzałką zwróconą w lewo lub w prawo. I to ona właśnie pokazuje to, z której strony jest wlew. Jeśli nie ma strzałki, to wtedy najczęściej wlew jest po tej stronie, po której znajduje się wskaźnik poziomu paliwa na stacyjce. A co zrobić, jeżeli rozładowała nam się bateria w naszym kluczyku do zdalnego otwierania samochodu? Przecież nowoczesne samochody nie mają tradycyjnego wyglądu klucza, który moglibyśmy włożyć do zamka drzwi. Producenci samochodów pomyśleli na szczęście także i o tym. W kluczyku zazwyczaj jest ukryty dodatkowy mechaniczny kluczyk, służący właśnie do otwarcia samochodu w tego typu kryzysowej sytuacji. Chcielibyście sprawdzić, jakie jest poprawne ciśnienie w oponach waszego auta? Można to sprawdzić w instrukcji samochodu, ale także na specjalnych tabliczkach znamionowych, które producenci samochodów umieszczają w różnych miejscach. W przypadku mojego samochodu jest to od wewnątrz klapki wlewu paliwa, ale może być także na przykład na słupku pomiędzy przednimi a tylnymi drzwiami. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie mnie do końca. Mam nadzieję, że te trzy wskazówki, które Wam przedstawiłem, okazały się dla Was ciekawe. Dajcie też znać w komentarzu, czy wiedzieliście o nich, a może o którejś nie wiedzieliście. Ja przyznam szczerze, że nie miałem pojęcia wcześniej o tej strzałce pokazującej stronę, z której znajduje się wlew do baku paliwa. Dzięki raz jeszcze, życzę miłego wieczoru i do usłyszenia wkrótce. Trzymajcie się, hej!